Oczy, a ranek się budzi, uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, cierpiących na pryczach. Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie, Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię, pociesz zrozpaczonych,
Patrz, kto to?
Wybacz umierającym, spójrz cierpienia sokole na wszechświat i na ziemię, na cichy, ciemny kościół, dziecko wzywające Ciebie.
Gdy go wyprowadzili, zatrzymali. Pan Jezus spotyka swoją matkę.
Stacja czwarta. Nadzieja spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Maryja, Matka Nadziei, spotyka na krzyżowej drodze swojego Syna, który niesie światu nadzieję. Nadzieja wzmacnia Syna, który ubiczowany idzie, niosąc ciężki krzyż. Nadzieja wzmacnia matkę, która widzi niezasłużone cierpienie swojego ukochanego dziecka. Nadzieja wzmacnia, bo nadzieja pamięta. Maryja doskonale pamięta wypowiedziane przy nawiedzeniu słowa Magnificat: Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Maryja pamięta, że Boże zwyczaje się nie zmieniają i Bóg zawsze działa w ludzkim życiu. A ja? Czy ja pamiętam wielkie rzeczy, jakie Bóg uczynił dla mnie? Pamiętam o pięknych chwilach życia, o łasce sakramentów, o mocy Ducha Świętego? Czy pamiętam dobro, które mi dał? Czy pamiętam, aby Mu dziękować za to? Zapomnienie o tym sprawia, że zapominamy o naszej nadziei.
Panie Jezu, Ty na swojej krzyżowej drodze spotkałeś swoją matkę, która pamięta wielkie rzeczy. Daj nam taką pamięć, abyśmy zawsze wzmacniali się wspomnieniem Twojego działania w naszym życiu. Panie Jezu, nadziejo tych, którzy zapomnieli o nadziei, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Koniec tego rodzinnego spotkania.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Śmiało!